Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Mówi do Was Ajka. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak minimalistka robi generalne porządki, zwłaszcza wtedy, kiedy ma na to mało czasu. Chwilę się nie odzywałam, właśnie dlatego, że jak pewnie już nieraz wspominałam, przełom roku w mojej branży, nie tylko w mojej, jest takim bardzo pracowitym okresem i ciężko mi wtedy pogodzić pracę zawodową z życiem rodzinnym, które oczywiście jest tutaj priorytetem, sprawami prywatnymi i nagrywaniem dla Was, czy też pisaniem. Stąd ta przerwa. Dodatkowo też doszły jeszcze pewne sprawy techniczne, ale one już niedługo zostaną rozwiązane i będę mogła o wiele swobodniej kręcić. Nie będę tak bardzo uzależniona od tego, czy jest w miarę dużo światła w mieszkaniu, czy też nie. I między innymi dlatego, że koniec roku jest takim pracowitym dla mnie okresem, to nie mam zwyczaju robić generalnych przedświątecznych porządków. No, tym bardziej, że jak wiecie, te ostatnie święta w ogóle spędzaliśmy poza domem. Nie przygotowywaliśmy niczego tutaj, więc nie widziałam potrzeby ani sensu jakiegoś szczególnego zajmowania się w tym czasie domem, kiedy po prostu nie mam na to czasu i nie bardzo było, i trudno byłoby mi wygospodarować go na takie naprawdę dogłębne sprzątanie. Ale z drugiej strony uważam, że generalne porządki jako takie są bardzo potrzebne w każdym domu, nie tylko w domu minimalistów, ponieważ to coś w rodzaju takiej jakby okresowej inwentaryzacji, kiedy tak sprzątamy naprawdę dogłębnie, zaglądając w każdy kąt i do każdej najmniejszej szufladki, musimy się zmierzyć raz na jakiś czas z tym wszystkim, co się nam uzbierało, co posiadamy, czego nie potrzebujemy, a co jeszcze zdecydowanie może być użyteczne. I jeżeli się takich generalnych porządków od czasu do czasu nie robi w każdym obszarze domu czy mieszkania, no to może, zwłaszcza jeżeli się ma dużo rzeczy, może dojść do tego, że nie będziemy mieć pełnej świadomości stanu swojego posiadania i może nas to też prowadzić i do marnotrawstwa, i niepotrzebnego wydawania pieniędzy, i po prostu takie zbędne utrudnienie życia. Na pewno Wy znacie takie przypadki, ja sama znam ich całkiem sporo. Osób, które mając dużo przedmiotów i nie mając takich właśnie wyrobionych nawyków porządkowania czy sprawdzania tego, co się ma, co się posiada, że te osoby kupują na przykład kolejne duplikaty przedmiotów już posiadanych, bo albo nie pamiętają, że daną rzecz już mają, albo nie mogą jej znaleźć w bałaganie. Więc między innymi temu mają też służyć generalne porządki, żeby wiedzieć, co się ma i gdzie się ma.
Nawet osoby takie jak ja, które nie mają wielu rzeczy, które nadmiaru się już i tego, co zbędne, nieużywane, pozbyły się bądź dawno, bądź pozbywają się tych przedmiotów na bieżąco. Ja też potrzebuję tego, żeby raz na jakiś czas zajrzeć w każdy kąt i w każdą <laughs> dziurę naszego mieszkania. Ale, jak już mówiłam, pod koniec roku, czyli wtedy, kiedy zwykle się robi przed świętami jakieś większe porządki, ja nie miałam na to czasu. I zazwyczaj staram się odłożyć sobie to zadanie na styczeń bądź luty, ten okres, kiedy już trochę się sytuacja moja zawodowa stabilizuje i kiedy mogę pomyśleć też o sprawach domowych. Bo jeszcze nawet oczywistym jest, że sprzątam na bieżąco, że co tydzień się odkurza, zmywa się powierzchnię, sprząta się łazienkę, kuchnię, ale też wiadomo, że lodówki nie odmrażam <laughs> co tydzień, że nie sprzątam we wszystkich szafkach również tak bardzo regularnie. Staram się po prostu utrzymywać ten względny porządek na bieżąco, odkładać rzeczy na swoje miejsce. Już nieraz mówiłam o tym, że to ważna zasada, żeby wyznaczać na każdy przedmiot odpowiednie miejsce w swojej przestrzeni i żeby po użyciu pilnować, żeby przedmioty wracały na te swoje wyznaczone miejsca. Ale tak czy owak, te nawyki codzienne, te przyzwyczajenia nie zwalniają nas z tej konieczności zrobienia raz na jakiś czas generalnych porządków. Ale gdyby tak chcieć tym się zająć powiedzmy w jednym skoncentrowanym czasie, to pewnie trzeba by mieć wygospodarować co najmniej kilka dni czy tydzień, no zależnie od wielkości domu czy mieszkania. Ja myślę, że na takie generalne porządki w swoim mieszkaniu, gdybym nie musiała się niczym zajmować, pewnie bym potrzebowała 2-3 dni. No i jeszcze z założeniem, że nie chcę się zamęczyć przy okazji, że po prostu chciałabym pod względem i psychicznym, i fizycznym ten proces przejść w miarę łatwo. I pomyślałam, i to nie będzie żadna rewolucyjna metoda, raczej dość zdroworozsądkowe rozwiązanie, że jak każde duże zadanie, jeżeli chcemy zrobić coś naprawdę dużego, wymagającego siły naszego czasu, zaangażowania, też podejmowania wielu decyzji, bo każde porządki wiążą się z podejmowaniem szeregu, czasem trudnych decyzji, chociażby właśnie co do pozbywania się rzeczy, które są już niepotrzebne, albo zatrzymywania tych, co do których mamy jeszcze jakieś plany. Więc każde takie duże zadanie, jeżeli chcemy go sobie ułatwić, rozwijamy na szereg jak najmniejszych zadań, na jakieś sekcje, a te sekcje możemy jeszcze podzielić na jeszcze mniejsze sekcje i na zadania szczegółowe. I przygotowałam sobie taką listę. Tutaj oczywiście niewiele na tej liście zobaczycie, bo opisałam ją ręcznie i nie o to chodzi, żebyście ją tutaj musieli czytać <laughs> z moich bazgrołów. Ona jest do moich potrzeb. Gdzie będziecie ją mogli znaleźć, to Wam powiem, jeżeli byście byli ciekawi mojej listy, powiem Wam na koniec materiału. Więc przygotowanie tej listy, od razu zaznaczam, nie zajęło mi wiele czasu. To było może 10-15 minut. Siadłam na moment, rozejrzałam się po mieszkaniu, zastanowiłam się, jak mogę sobie te zadania rozplanować, żeby właśnie jak najpłynniej to generalne sprzątanie, generalne porządki mi przebiegło. I najpierw oczywiście podzieliłam <laughs> mentalnie, mniej więcej zgodnie z fizycznym podziałem przestrzeni, to zadanie na takie 4, nie 4, 5 widzę. Nieważne, humanista, liczę fantastycznie. 5 grup, sekcji, to kuchnia, salon, czyli umownie to pomieszczenie dzienne, przedpokój, łazienka i sypialnia. No mamy niewielkie mieszkanie, więc tutaj tych przestrzeni nie ma wiele. Zaznaczam, że nie uwzględniłam garażu i komórki lokatorskiej, czyli piwnicy, bo w tych przestrzeniach sprzątaliśmy z mężem zupełnie niedawno i to już mam załatwione, ale gdyby trzeba było, no to ta lista musiałaby się jeszcze powiększyć przedłużyć o te jeszcze te dwie przestrzenie. Jeżeli Was ciekawi, ja tu tak pokrótce omówię te poszczególne sekcje, jak to będzie wyglądało u mnie, co rozumiem przez te generalne porządki w poszczególnych przestrzeniach. Ale jak już wspomniałam, jeżeli byście chcieli tylko zobaczyć, jak wygląda ta moja lista, to ewentualnie to zachęcam do przewinienia <laughs> do końca materiału i tam Wam powiem, gdzie ona będzie. Więc tutaj w przestrzeni kuchennej, czyli no w aneksie, widzicie, wielkie nie jest, no, zawsze coś tam jest do sprzątania. Mam takie zadania jak mycie, odmrażanie lodówki. Tutaj będę musiała pewnie poczekać na jakieś bardziej mroźne dni, żeby móc zawartość zamrażarki, zamrażalnika wystawić na balkon, żeby mi się nie rozmroziła w trakcie mycia. I właśnie tak zaczynam tłumaczyć, ja zapomniałam powiedzieć o najważniejszym, że <laughs> oprócz tego, że podzieliłam te zadania na te podsekcje, na te podgrupy, to ja sobie nie wyznaczam jakiegoś konkretnego czasu, w którym muszę to wszystko zrobić. Mam tę listę czynności, która się zmieściła na jednej kartce A4 i zakładam, że te czynności, dowolnie wybrane czynności z listy, stosownie do tego, na co akurat będę miała czas, siły i na co będą najlepsze okoliczności, będę wybierać z tej listy poszczególne te zadania i wykonywać je wtedy, kiedy będę miała na to czas. No, najlepiej codziennie. Codziennie jedno małe zadanie, co najmniej jedno małe zadanie. Jeśli będę mieć luźniejsze dni i będę miała więcej <laughs> zapału i więcej możliwości czasowych, to danego dnia mogę albo wybrać sobie jakieś większe zadanie, albo pogrupować kilka mniejszych.
Bo też na przykład nie mam szczególnej ochoty na to, żeby zajmować sobie na przykład weekendy, całe weekendy na sprzątanie. Jakkolwiek sprzątanie potrzebne jest, ale weekend też zazwyczaj mamy wiele innych planów do realizacji. Często są to plany wyjazdowe czy towarzyskie, więc wolałabym sobie całego na przykład danego weekendu nie zajmować porządkami, chociaż oczywiście bym mogła. Więc wracając do pokrótce omawiania listy moich zadań związanych ze sprzątaniem. No więc tam zaczyna się od mycia noszenia lodówki. To jest, jak mówiłam, takie zadanie, które akurat będzie wymagało po prostu bardziej mroźnej pogody, bo wtedy jest to najłatwiej zrealizować. Szafki z naczyniami. Szafki z naczyniami, ich sprzątanie będzie polegało na wyjmowaniu po prostu naczyń z poszczególnych szafek, sprawdzaniu, czy aby przypadkiem gdzieś tam właśnie nie powstały jakieś nadmiary, czy któreś z naczyń nie można by się pozbyć, bo tutaj nasze potrzeby kuchenne się coraz bardziej upraszczają i szczerze mówiąc zadowalamy się coraz mniejszą ilością naczyń i jakoś to tak człowiek po prostu w miarę procesu upraszczania <laughs> coraz bardziej się do tego przyzwyczaja, więc może się okazać, że coś tam jeszcze będzie można z tych naszych zapasów kuchennych, naszego wyposażenia kuchennego jeszcze komuś, z kimś się podzielić. Szafki z zapasami. Nie mamy wielu zapasów spożywczych, staram się raczej zakupy robić na bieżąco, no ale wiadomo, mam jakieś zaprawy, mamy tak zwane produkty suche, sypkie, jakieś herbaty, innego rodzaju bazy do ciepłych napojów. I to są takie rzeczy, które też lubią się <laughs> czasem gromadzić. Jakiś czas temu musiałam się oduczyć od robienia zapasów na przykład herbat sypkich. To chyba jest słabość wielu osób. Kupowanie jakichś kolejnych, kolejnych herbat. Jeżeli się lubi takie ciepłe napoje inne niż kawa. Więc musiałam też się nauczyć, żeby nie kupować, nie tworzyć tych zapasów herbacianych jakichś bardzo wielkich, no bo to nie ma sensu, po prostu szkoda mieć, nie wiem, kilkanaście rodzajów. Chyba kilkanaście rodzajów to może nigdy nie miałam, ale więcej niż powiedzmy, nie wiem, 3-4 rodzaje herbaty mi akurat nie potrzeba więcej, więc będę zaglądać też do tych zapasów. Przejrzenie zawartości szuflad, przejrzenie tam półeczek z przyprawami, widzicie je w głębi. Akurat w moim domu przypraw się używa sporo, różnego rodzaju i jakkolwiek gotuję, ja gotuję prosto, ale to urozmaicenie w kuchni, w smakach potraw wprowadzam przede wszystkim przez zastosowanie rozmaitych przypraw, także egzotycznych. Ale z przyprawami też trzeba je sprawdzić, czy któreś się nie straciły już aromatu, czy dana przyprawa może na pewnym etapie gdzieś tam się nam jej smak odpowiadał, a może z czasem wyszła z użytku. Więc tu to, co przeterminowane, zwietrzałe, oczywiście się wyrzuca. Ewentualnie no, trzeba będzie pewnie zredukować liczbę tych słoiczków, bo nie wszystkie już będą potrzebne.
I ewentualnie sprawdzić, czy jakichś zapasów nie należałoby uzupełnić. Kolejne zadanie to mycie piekarnika. Ja akurat to jest taka czynność, za którą nie przepadam, ale pewnie gdybym robiła to częściej, to byłoby mi łatwiej, więc tu akurat sama sobie utrudniam życie, robiąc to stanowczo zbyt rzadko. Szafki u góry i pod szafkami, mam takie dwa punkty. Szafki u góry, czyli umycie powierzchni szafek kuchennych na wierzchu, no to wymaga oczywiście tam wspięcia się na meble i wyciągnięcie listew oczywiście pod spodem, pod szafkami i umycie podłogi pod spodem. To też nie jest taka czynność, w moim przypadku nie widzę sensu, żeby robić to przy każdym sprzątaniu, bo tam no, wprawdzie kurz się zbiera, ale zdecydowanie wolniej niż w innych miejscach. Jeszcze też porządne, takie solidniejsze umycie suszarki na naczynia, czyli tej szafki nad zlewem. I przejrzenie szafki ze szkłem, czyli z kieliszkami, szklankami. Tu podobnie jak z tymi naczyniami kuchennymi, garnkami, wyposażeniem, pozostałym wyposażeniem kuchennym, też dobrze jest czasem sprawdzić, czy się tych różnych szklanek, kieliszków nie nagromadziło zbyt wiele. Tak to są takie rzeczy, które się czasem dostaje w prezencie, czasem jakieś szklanki są, nie wiem, w zestawach z jakimiś napojami. Więc tu też raz na jakiś czas dobrze zobaczyć, czy tego szkła nie ma za dużo i czy jesteśmy go w stanie zużyć, czy też może nie byłoby lepiej przynajmniej części się pozbyć. Tyle kuchnia. Jeśli chodzi o salon, tutaj i w sumie chyba kuchnia to jest ten dział, który powinien mi zająć najwięcej czasu, najwięcej energii. No bo to jest takie miejsce, w którym jest wiele przedmiotów zresztą używanych i rzeczy używanych na co dzień. Salon, czyli ten pokój dzienny, tu jest, <laughs> ta przestrzeń jest o wiele prostsza. Tu mam tylko 4 punkty, szafki z dokumentami, czyli przeglądam dokumenty, sprawdzam, czego już nie muszę przechowywać, zwłaszcza dotyczy to dokumentów firmowych związanych z działalnością gospodarczą. Co trzeba, to do zniszczenia bądź na makulaturę, co trzeba zarchiwizować, to do stosownych teczek do archiwizacji. To tak samo, jak już mówiłam, z dokumentami firmowymi. Tu mam punkt trzeci, materiały do greckiego. No wiecie, uczę się języka greckiego od kilku lat. Tych materiałów do nauki się też zbiera sporo. Będę musiała je po prostu przejrzeć, też zdecydować, co powinno jeszcze zostać, do czego wracać nie muszę, co mogę znaleźć na przykład w internecie i czego nie muszę mieć w fizycznej postaci. I szuflada z półproduktami kosmetycznymi. Część kosmetyków ja przygotowuję sobie, kosmetyków pielęgnacyjnych przygotowuję sobie sama, to też rzecz, którą już robię od lat. Te półprodukty kosmetyczne też trzeba raz na jakiś czas przejrzeć, sprawdzić, czy to coś tam się nie przeterminowało, czy coś trzeba uzupełnić.
I w ogóle co mam i co mogłabym jeszcze wykorzystać. To nie ma bardzo wiele tych półproduktów, ale no też wymagają uwagi. W przedpokoju tylko jeden punkt, czyli szafa. Ta szafa wnękowa taka przy wejściu, w której są ubrania wierzchnie, moja odzież taka, w której te stroje, w których chodzę po domu. Wiadomo, obuwie to używane na bieżąco. Tu głównie w tej szafie bardziej trzeba się skupić na umyciu szafy jako takiej i ewentualnie przejrzeniu ubrania, w moim przypadku tych domowych, bo to jest taka część garderoby, która <laughs> lubi się rozrastać. Często się różne zużyte, znoszone ubrania odkłada do tak zwanego donoszenia po domu, a potem się okazuje, że jest tego stanowczo za dużo i nawet tak jak ja spędzam w domu sporo czasu pracując na własną rękę, to nie potrzebuję aż tak wielu ubrań, jak tam na tej półce się zebrało. Ale to jest tylko jedna półka w moim przypadku. Łazienka to też nie ma wiele pracy w niej. Szafka pod umywalką, czyli szafka, w której trzymam środki czystości i środki do prania. Więc też po prostu przejrzeć, umyć szafkę. Szafka z kosmetykami, szuflada z lekami. Obie te przestrzenie u mnie nie są zbyt rozbudowane. Jakaś tam podstawowa apteczka, środki opatrunkowe, te różne takie podstawowe leki na przeciw przeziębieniu czy na ewentualne dolegliwości żołądkowe. Też trzeba przejrzeć, przede wszystkim sprawdzić ewentualnie przedatowane leki, zobaczyć, co trzeba uzupełnić, co jest zbędne. Przeterminowane leki odniosę po prostu do apteki, akurat w dużym mieście. Z tym nie ma problemu, bo w wielu aptekach stoją pojemniki, do których można przeterminowane leki czy innego rodzaju tak zwane odpady medyczne wrzucać. I ostatnie zadanie, umyć ściany. Mamy w łazience dość wysoko położone płytki ceramiczne. Raz na jakiś czas trzeba je po prostu solidniej umyć. To tutaj też nie jest coś, co robię przy tym cotygodniowym sprzątaniu. I sypialnia, tu też nie ma wiele. Regał z książkami, czyli oczywiście ściągam książki, przeglądam, czy coś tam nie ma jeszcze do pozbycia się, przecieram półki. Kolejny punkt, który już zresztą wykonałam, pudła z materiałami do rękodzieła. Ja lubię robić na drutach i czasem jakieś drobne prace z dekupażu, mam jakieś też filce, nie filce, materiały do szycia. Tu to też to są takie zasoby, które lubią się rozrastać i też raz na jakiś czas lubię je przejrzeć, sprawdzić, czy do tych planów, projektów, które mam w głowie, to co jest w domu mi się przyda, czy też jakieś materiały już nie będę nimi raczej zainteresowania i mogę się z nimi z kimś podzielić. Zwykle takie rzeczy po prostu wystawiam za darmo na jakimś serwisie typu Gumtree bądź OLX.
Bo pasjonatów rękodzieła jest przecież wielu, więc zwykle się znajduje ktoś, kto chce odebrać na przykład, nie wiem, resztki włóczek chociażby. I to są rzeczy, które zawsze są w cenie. I ostatnie dwa punkty z sypialni. Szuflada w szafce nocnej, czyli taka szuflada, którą mam w szafeczce przy łóżku. No tam jakieś takie drobiazgi osobiste, nic wielkiego. I szafa, ta główna <laughs> szafa, którą dzielę, podobnie jak zresztą szafę w przedpokoju dzielimy z mężem. Więc zajmę się myciem całej szafy, a jeśli chodzi o zawartość, no to skupię się oczywiście na swojej części, bo każdy z nas się swoją <laughs> garderobą zajmuje samo. Oczywiście znowu przejrzenie, sprawdzenie, czy nie ma jakichś rzeczy, które z jakiegoś, czy się zniszczyły, czy z jakiegoś powodu nie są mi potrzebne. Sprawdzenie po prostu, czy ten stan obecny szafy odpowiada moim aktualnym potrzebom i po prostu pozbycie się rzeczy, które czy się zniszczyły, czy z których z jakichś powodów już nie używam, nie zakładam. Więc tak wygląda w skrócie to moje generalne sprzątanie. Tę listę znajdziecie po prostu we wpisie w blogu, na blogu, bo chciałabym, już wspominałam parę razy, żeby blog i kanał na YouTubie się wzajemnie uzupełniały, żeby to była raczej całość niż dwa osobne byty. Główną, po raz kolejny, tak podsumowując, główną moją ideą tego generalnego sprzątania jest to, żeby go sobie po prostu podzielić na te małe zadania i te małe, małe zadania, drobne czynności z tej no, średnio długiej listy wykonywać systematycznie, najlepiej codziennie. Żadna z tych czynności, właściwie większość z tych czynności nie powinna mi zająć więcej niż, no nie wiem, pół godziny, w przypadku niektórych może będzie to kilkadziesiąt minut, może godzina. Być może takie czynności jak mycie lodówki czy przeglądanie garderoby mogą też zająć pewnie może około godziny, ale to nie są, żadna osobna z tych czynności nie jest bardzo czasochłonną. Natomiast no, z tych małych cegiełek składa się już większa całość. Dajcie mi znać, jak Wy podchodzicie do generalnych porządków, jak często je robicie, czy macie jakieś określone momenty w roku, kiedy to robicie, czy po prostu kiedy Wam przyjdzie na to ochota, albo kiedy macie czas, czy też w ogóle <laughs> nie robicie tego rodzaju porządków. Bardzo jestem ciekawa Waszych doświadczeń. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, mam nadzieję, niedługo.